No dobra, e, więc tak, oto jest drugi odcinek z Don't Come at Freddy's, znaczy e, Five Nights at Freddy's e, trzy. Em, e, podejmijmy się wyzwania, znaczy e, przeżyjmy, prze, przeżyjmy noc. Em, no, no to gramy chyba. No, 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 tak, tak, chyba. Mm. <laughs> No dobrze. Um, hej o. Ciekawe, czy ten pedał się zjawi. Ten czarnoskóry, arbuzojedzący pedałek. Chodź tu do mnie. Przepraszam, osoba homoseksualna. <laughs> Gdzie on jest? Rany boskie, pojaw się wreszcie. Jestem małym dzieckiem. Lubię arbuzy. Tak jak ty, jesteśmy bardzo podobni. Chodź tu do mnie. Just come me already. I want to be full of you. Znaczy, a ten, no. Yy, Wyobraźcie sobie rzeczywistość, gdzie um, Springtrap na, e, nagrywa na Dark Webie e, filmy, gdzie em, zabija małe dzieci. E, To by było, mor- e, to by było zarąbiste. Ziomek by wtedy dosłownie by się z tego utrzymywał. Znaczy, mm, no, po nim bym obstawiał, że nie tylko zabija. Zboczeniec jeden.
Mm, cześć. Chodź tu do mnie, sprzedam ci troszkę. Ja, ja chcę arbuzy. Lubię grać w koszykówkę. I uwielbiam K F C. Widzisz, jacy jesteśmy podobni. Tylko że ja nie lubię dzieci, w przeciwieństwie do ciebie. I, i, i nie jestem... I no, no.
Chodź tu do mnie, Springtrapie rany. Ventilation problem. Gdzie jest ten pedałek? No to ja już jestem martwy. Założę się. Nie, ja już jestem martwy. Patrzcie, jak ja sobie odpalę ten audio device, to on zaraz mi tutaj wyskoczy. Ja już to wiem.
Play audio się tutaj pojawi. Teraz oczekuję chwilę, aż mi się audio załaduje. Lecę na dziewiątkę, na ósemkę znaczy się. I teraz czekam chwilę. Będę go za chwilę zapraszał na dziewiątkę. No i się pojawia. Teraz mam wideo error, czyli muszę napi- no, naprawić to. Ale mam nadzieję, że on w tym czasie nie podejdzie mi z, z tyłu mojego dupska i mnie zaraz tutaj nie e, zeskamuje. Bo boję się Springtrapa, zwanego też e, e, potocznie zwanego e, Tick Tick Daddy sześćdziesiąt dziewięć. Więc no, nie fajnie by było się z nim spotkać. Oczy do, e, oczy do oczu, bardzo blisko. To by było przerażające. Boję się go. W sensie nie dosłownie, ale jakbym miał taką ksywę, to pewnie tak. Cam. To jest skrót od cam czy cam? W sensie kamera czy cam? W sensie, wiecie, bo wiem, że mój humor jest gówniany, ale tutaj o.
Cześć. Chodź tu do mnie, też mam pięć lat.
Znaczy, pff.
Znaczy, mam pięć lat.
Average e, rozmowa z ziomkiem z Pandora Gate. O, cześć. No, co się lampisz? Parówo jedna. Nigdy ludzika z Delmy nie widziałeś? Lepiej sprawdź, czy twoja matka się przestała puszczać. No, tutaj audio. No co się lampisz? Co się lampisz, no? Klik, klik.
Hej, słodziaku. <laughs>
No, o rany boskie, co się na mnie gapisz? Nie, nie działa. Mu tutaj nosek kliknąć. No to co? Aleluja.
Nienawidzę cię, nienawidzę cię. Ty tylko czekałeś na ten moment, co? Nienawidzę cię. Auten- autentycznie. Czekałeś na ten moment. No dobra, runda druga. Don't get loud in Freddy's. Ech, będzie trudno. Ale postaram się nie przegrać. O rany boskie. Ja, ja już czuję tą presję. Pojaw się. Pojaw się. Dobra, zawołam go na ósemkę. Pojawi się na ósemce. Uuu, ale jesteś duży. Teraz pojawia się na dziewiątce i widzimy jego ślepia. Walę screenshota. Um, ale on jest ładny i martwy. Ta śledziona wygląda mega dobrze. Bym zjadł taką. Serio, schrupałbym. Mmm, mniam. No. Mmm, kom. E, dobra, pyk. O nie, nastała pierwsza. Wiecie, co to znaczy? Jeszcze tutaj cztery godziny muszę siedzieć. Zna- E, Znaczy, muszę przetrwać pięć spotkań z T Dick Daddy sześćdziesiąt dziewięć na kamerach. Nie takich kamerach, jakich bym chciał, ale no. Hmm. Mm. Pedofil wyłącza kamery. Akurat stojąc w korytarzu. Obok animatronika, w którym prawdopodobnie jest małe dziecko. Czy coś coś znaczy? Hmm, chyba kurde nie. Zniknąłeś mi. Nienawidzę cię. Pojaw się. Hej. Jak się z tym czujesz? Springtrapku. Mój ty słodziaku mały. A. Go nie widzicie w ten sposób, jaki ja go widzę. No, oglądałem się samych quizów. Teraz się go boję, ale naraz uwielbiam go. No nie. No nie. A mi szło mi tak dobrze. Teraz pytanie, czy przelaz? Nie przelaz. Zostań tutaj. Pamiętaj, że masz tutaj małe dzieci. Pamiętaj o tym, Springtrapie. Mój ty pedofilku mały ty. W sumie nie taki mały. Jesteś duży i czarny. Pewnie większy ode mnie w tej grze. Masz z trzy metry, ale no. No. Mały, mały. Trzy metry. Toż to ja większe widziałem roboty.
<laughs> Nie, ten leci, lgnie, lgnie. Nie, nie, dosłownie. Scott Cawthon musiał przeczytać, e, e, musiał przeczytać jakieś, nie wiem, e, musiał przeczytać jakiś artykuł o pedofilii i wtedy stwierdził, ej, stworzę z tego grę, ale w, po, to, to będzie w Chuck E. Cheese e, i e, w tym Chuck E. Cheese nie będzie ich molestował, będzie je zabijał i wkładał do robotów. Tak. D- dokładnie na tym to polega. Tak wyglądał jego pomysł na grę. Tak, tak ją stworzył. Ja wam, ja wam to przewiduję. On przewił to, yy, znaczy stworzył to poprzez yy, artykuł o pedofilach. Nie ma szans, żeby ten gościu nie był pedofilem. Nie ma szans. Nie ma, nie ma szans. Spójrzcie na niego. On zabija małe dzieci. Samym, samym swoim wzrokiem. On się na nie może spojrzeć i już giną. Ten wzrok połyka duszę małych dzieci. No to go. Vent come. He gonna come in the vent. On my camera. Why not on me? I asked. Then I blushed. And he said, only if you wanted to, but let me in. No i co mnie trolujesz? Ruszasz się w tym wencie jak debil? Żeby tylko ludzie nie pomyśleli, że jesteś wariatem. Jesteś dorosłym mężczyzną, który wchodzi do wentylacji. Wstydziłbyś się za siebie. I lgnie do małych dzieci. Dźwięku małych dzieci. Dosłownie. Jakby on słyszy tylko cześć. To, to, to jest dla niego jak e, dla normalnej osoby dźwięk tu, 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 jakby ktoś nie, nie wiedział, to był dźwięk Pornhuba. Nie stać mnie na e, tego, na na premium. Znaczy <laughs> ten um, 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 nie umiem naśladować dźwięków, okej? Okej? Też nie mam humoru. O, cześć. Cześć, słodziaku. Jak się miewasz? Byłeś u babci? Kościołek co niedziela, co? Ech, nie, ty gnoju. Ja dobrze wiem. Dobrze wiem, że ty co niedziela to schabowego nie jesz nawet. Co niedziela to ty przychodzisz do swojej babci, ona cię pyta jak życie, a ty mówisz, że żyjesz z zabijania małych dzieci. I nie tylko. Nie tylko ich zabijania. Nie tylko. Ja dobrze wiem, co ty robisz. Ja dobrze wiem, co ty robisz. Znam cię. Znam cię. Nie, nie musisz udawać.
Nie musisz udawać. Dobrze wiem, kim jesteś. Swój swego pozna, znaczy, no. No, no. Znaczy, ja jeszcze jestem dzieckiem. Jeszcze jestem dzieckiem, nie mogę być... Nie mogę być, wiesz, no, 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 um, no, no. Chyba, chyba jestem dzieckiem, tak mi się wydaje. Chyba. No, no. E, no, no co, co, no to idziemy, no. Uff, prawie, prawie by wyszło, prawie by wyszło, że tylko modulatora używam i jestem trzydziestoletnim gościem z rozwodem na karku i pięcioma dziećmi, który jest pedofilem. O nie, o, o nie, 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 Tik Tik Daddy mnie złapie, o nie. To, to jest Prime, to jest Prime Tik Tik Daddy sześćdziesiąt dziewięć. Mówię wam. Dosłownie ziomek miał takiego pika swojego, swojego kont, swojego tego, swojego życia wtedy, kiedy miał ten nick, mówię wam. Teraz pytanie, czy on to usłyszy? Nie, nie usłyszy tego, więc zawołam go na ósemce, bo na ósemce prawdopodobnie usłyszy z każdego miejsca, bo pedofil zawsze ma minimum osiem dzieci na karku. Tam stoi. To ja go teraz zawołam tu. Przejdzie tu i ten gnojek nie, nie ruszy się y, stąd do godziny pierwszej. Hej, mówiłem coś, mówiłem coś. Ty tutaj nie skamuj tych trzech osób, które to pewnie obejrzą. Nie skamuj. Nie kamuj. Ob, obu nie rób. Kamuj to tak. Znaczy... Nieważne. Pojaw się, seksiaku jeden. Mm, ale otula. Teraz mówię, co to dziecko by powiedziało. No, tak. Nie myślę tak. Tak, no. Trzy, jeden. Zawołam go. Chodź tu do mnie, seksiaku. Tutaj przełączam, tutaj podłączam, tutaj czekam. Blow me. Seksiak. Serce mi się zatrzymało na parę sekund. Co to było? Nie wiedziałem, że on miał, miał tych wspólników. Rany. No dosłownie on ma większy lur. To, to już ma większy lur. I to można słychać, jak biorę sobie tabletki na zawał serca, żebym go nie dostał. Bo, bo tak jak mówiłem, używam tylko modulatora. Jestem gościem po czterdziestce, który ma pięć rozwodów na karku. Dobra, na ósemce go zawołam, może się tutaj... Gdzie ty, gnojku, się chowasz?
Ja jestem martwy. Scooby-Doo so bad. Nie, on teraz wyskoczy. Tylko czekać. Ja już jestem mentalnie naszykowany na porażkę. A dobra, to jest Freddy. Freddy Fazcam. Don't come on me, please. Freddy Fazcam. Just leave me alone on the hub. I will blow you. Cześć, chociaku. Co tam u ciebie? Dzieciaki żyją? A no tak, zapomniałem. You just gave them um, back jobs and blow jobs too, maybe. Hmm. Zapomniałem. Niektórzy mają przykre życie. No niestety. A to byłby koniec na dzisiejszy odcinek. E, Znaczy nie na, nie na dzisiejszy. Ale dzięki wam za wszystko i do następnego. Moje gimisie, gimimisie. Wy, wy moje, no.